Haruki Murakami stał się obok mangi z pewnością jednym z obiektów eksportowych numer jeden w Japonii. Sprzedaje się w milionowych nakładach. Podbił serca czytelników oszczędną narracją i trafnymi spostrzeżeniami. Pewnie to wynik wychowania. Jest synem buddyjskiego mnicha. Dorastał w Kobe, urodził się w Osace, a studia skończył na Wydziale Literatury Uniwersytetu Waseda w Tokio. Zadebiutował w wieku trzydziestu lat. Jego powieść wygrała w japońskim konkursie Gunzo. Dziś jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych japońskich autorów na świecie. O pisarza upomniało się też Hollywood. Film na podstawie jego książki zaliczył swoją obecność na wszystkich kluczowych festiwalach świata. Od Wenecji po Toronto. A tej jesieni możecie przeczytać jego najnowszą książkę, która jest zbiorem opowiadań. Mężczyźni bez kobiet to syntetyczne krótkie formy, czyli sto procent Murakamiego.